Jest to druga część naszej walki. Yy, ja aplikowałem o rewanż, więc no mamy rewanżyk naszej waleczki. Więc no, widzowie, no, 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 mi się coś stanęło się. Yy, więc no, ale w sumie tamta gra się i tak nie zalicza. Musieliśmy się rozgrzać.
Ta.
Chciałem to, nagrywam to w tym samym momencie. Chciałem dokończyć wypowiedź, ale dostałem takie itemki w skrzynce. Muszę tutaj zaboksować.
Mhm, mhm. Okej, okej.
A bo to jest... Ja zapomniałem!
No chodź do mnie, ty tchórzu jeden.
Wiesz, o co my gramy?
No tchórz!
O honor.
No nie. No tak, a ty jesteś tchórzem.
No racja. Ty ty jesteś... A ty sobie bloki bierzesz, też sobie wezmę bloki, bo już mam mało.
Nie, nie biorę sobie, ja biorę sobie resistance.
O.
Że nie będzie mi ogień twój palić. Ty tchórzem jesteś.
Ja...
Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
No w sumie też byłam dobra, atak. Nie no, żartuję.
Aha. To jest gra o wszystko, a ty jesteś tchórzem?
No tak.
No i jeszcze z tego głupi... Okej, jak takim tchórzem jesteś, to czekam tu na ciebie. Gra, ale jesteśmy tchórzami. Bo ja na tłuku nie... Gra o honor! Zażądam rewanżu, zażądam rewanżu.
Chyba, że to dobra.
Ta gra...
I tak jeszcze...
Bo ja sobie źle ustawiłem...
I tak tą grą jeszcze nie wygraliśmy, bo tę tą grą z tobą zremisowałem, to jest ostateczny pojedynek. Gra o wszystko.
Okej, to była gra...
To była gra, w której ja zremisowałem, a to już jest gra o wygraną po prostu.
Kto będzie mieć honor, ja czy ty?
To będzie mieć honor?
Bo ty byłeś... Bo ty byłeś wielkim tchórzem. W tamtej rundzie.
No już chyba.
Co mam innego... Oj, taki tchórz z ciebie. Ty zamiast iść, to ty się budujesz. Tchórz!
To jest strategia.
Nie widziałem większego tchórza. To jest tchórz. No. Wiesz, że to zatrucie prawie nic nie daje? No, widać jaki tchórz na początku. Widać jaki byłeś na początku, a jaki teraz jesteś. To jest twoja strategia, bycie tchórzem, okej.
Jest, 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 jest.
Twoja strategia jest bycie tchórzem, dobrze mówię?
Tak, tak, tak.
Bo innej tobie strategii nie mogę powiedzieć. No.
Ja tu bloki kopię, to jest tak stresujące.
Czemu?
Gdzie jesteś? Tak się zdekon-, tak się zdekoncentrowałem, że nawet ten, pomimo mojego skilla ogólnie w Minecrafcie, który no jest duży, bo ostatnio, bo ostatnio ćwiczyłem, yy, triki różne.
No tu na dole! No prawda.
W ogóle napiszcie coś taki Manhunt, to nie wiem jak zabić tego typka, no ale typie no, to masz lepsze pół.
No chodź do mnie. No to ch- jak chcesz mogę... z- No nie że ty już...
No chodź do mnie.
Nie, bo, ale, ale nie zrzucisz mnie.
Nie no, oczywiście, że też że mam high grounda.
To po co? To ja tu, to, to jest mój high ground. To jest mój high ground, to jest twój high ground. Bo jesteś tchórzem.
Teraz sobie, teraz sobie słowo high ground.
To jest mój pod, po, podziemny high ground.
Nie postawiłem cobweba.
No, to musisz być takim tchórzem, że ty nawet takiego rzeczy tchórzujesz?
Ale ty wiesz co, ja nie postawiłem cobweba i mam trzy miliony serc.
No to chodź do mnie.
No nie? Jak by cię zabić?
Poddać się.
No chyba nie. Nie wiem, czy to jest w innej rzeczywistości?
Czemu ja tego bloku nie mogę wykopać?
Nie wiem.
Powiesz? No. No tak jesteś. No. No. Nie. Nie. Nie.
G G.
Cały czas robisz. To jest bez sensu, jak ty cały, cały czas robisz. Jak dla mnie.
Dobra, dzięki za grę.
Sam, sam, sam tyle razy mówisz, że ja jestem tchórzem, a ty też jesteś tchórzem. To moja odpowiedź.
No, no dobra. Dobrze, napiszcie, czy chcecie rewanżyk w komentarzach, a co? No, no co, siema!